Witajcie, witajcie. Szkolnym padołem w kosmos napierdzielajcie. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Novaku. Chciałbym wam dzisiaj zaprezentować grę pod tytułem PID. Jest to gra typowa platformówka, start game, w konwencji 2D, slot and new game, single player, a single. Difficulty normal i hard dopiero się weźmie i odblokuje, gdy przejdziemy normala. Także mamy loading. Co to jest w ogóle za gra? Przeczytałem parę, widziałem dwa, trzy screeny. Także, moi drodzy, co to jest? Ziemia. U. Szkoła. Widać zrobiona w konwencjach na kreskówkowe grafiki. What the hell, co oni mają takie głowy? What the... Co to się dzieje? Poleciał w kosmos autobus do szkoły? Czy ze szkoły? No dobra, my będziemy chyba tym ziomkiem, tym małym. K. Krzysztof. <laughs> Nazwijmy go Krzysztof, Krzycho. Po mnie proste. Też mam Krzysztof na imię, także <clears throat> zobaczymy, co to jest. No i ziomek leci sobie sam. Gdzie on leci? W kosmos. Poszedł spać, bo już za długo leci. Tu będzie chyba, można powiedzieć, fajną, ciekawą historyjkę. Może sobie coś wymyślimy. O, dobry pomysł. Może coś wymyślimy. Nie wiem, czy to będzie jednorazówkę, czy zrobimy z tego jakiś sezon. What the hell? Co to się stało? Się teleportowałem, czy co? Jakiś teleporcik, gdzieś na jakąś planetkę mnie tu wypierdzieliło. No ale nic, moi drodzy, zobaczymy, co i jak to. Dobra, czapeczka. Czapeczka musi być. No i co? Ciśniemy? Biegniemy. Pod góreczkę. Wow, loading. Nie, landing. Co to jest? Jest to wersja angielska, bodajże na Steamie to kosztuje coś o press Z and hold to long jump. Aha, czyli Z skaczemy. Dobra. Na Steamie kosztuje ona chyba około 5 euro. Tak, 20 chyba 5 zł. Coś koło tego, 20-30 zł, coś koło tego. Powiem wam, że widać tutaj styl grafiki jest miły, bardzo miły dla oka. Jest to bajkowa grafika, tutaj widzę, tu jakiś przystanek, żeśmy doszli, 14. What the hell, jakiś dziadek tu siedzi, tutaj, tu, co to jest w ogóle? Sir? Za ile będzie autobus? Nie wiem. Co? Are in luck, czy co chodzi?
Coś minutę temu albo co minutę jeździ? You are welcome to wait, we shall. Nie wiem. Aha. Chcesz poczekać z nami? Nie, dzięki, ziomek. Pójdę sobie dalej. A ty? Z tobą się coś pogada? No nie bardzo. No to hol, co to coś ziomuś jakiś? Malutki? Where was a lie? To jest kłamstwo? Nie wiem, nie wiem, o co tutaj chodzi w ogóle. No ale nic, dobra, ziomek się pyta, czy mamy mu coś zamotać. My standardowo, no nie wiem, ale możemy coś pomyśleć. Jestem Grzesiu, Gregory, Grzesiu. <laughs> Lubię siedzieć, jeździć autobusami, spać i uciekać z lekcji. Ale już mówisz poważnie? Myślałem, że chodzenie do szkoły jest fajne. Nikt nie lubi chodzić do szkoły. Chociaż czasami fajnie jest w niej posiedzieć, pośmiać się z nauczycieli. Przepraszam bardzo, oczywiście bez żadnych skojarzeń. Także what is night? Tu jest noc. Jestem człowiekiem, ale muszę też spać. Coś tu chyba o śnie pierdzielą. No ale nic, dobra. Dobra, omińmy to wszystko, bo tutaj jest coś tu konwersacji bardzo dużo. Ziomek chce po prostu, żebyśmy zamotali co nieco. Fuck, kurwa? Kurt, kurwa. Kurt jesteś. Krzychu tu powinno pisać, a nie Kurt. Bye bye. Zobaczymy się później, jak wrócę od dealera, że tak powiem. No i co? Skaczemy. Typowa platformówka, zbieramy jakieś gwiazdeczki. Może jakieś upgrade'y tutaj będą. Powiedzcie mi, moi drodzy, o czym wy tak czasami myślicie, jak wracacie ze szkoły? What the hell? Jak wracamy ze szkoły, z pracy, od znajomych, z piwka. No z piwka jak się idzie, no to przeważnie myśli się o tym, jak najlepiej jak szybko iść by tu spać, bo człowiek jest troszeczkę, tak powiem, wow, no bierz te gwiazdki, przymroczony. Mam tu wskoczyć? Wow, wow, co to? Aha. No i dobra, i lecimy dalej. To jakiś domek? Szkoła? Co tu jest? Ziomuś na pewno Krzychu, na pewno jesteś pewny, że chcesz tam iść? Chcę, ale na pewno chcę. Jesteś tego pewien? Bardzo chcę. Dobra, no to jak tak bardzo pragniesz tego, no to chodź. Myślisz, domu, what to? Jakiś ziomuś? To do jakiegoś technikum chyba chodzisz? Za mały chyba jestem. W ogóle co ty masz na głowie? Czapkę i co? Jakąś kulkę? Nie wiem, Bioshock, o co to? Z? Nie wiem, Shift, Control, Enter? F? E? Co ja mam tu nacisnąć?
No, co ja tu mam nacisnąć? Kurde. No niech to szlag. No nie. Alt może? Alt spacja. Nic nie działa. No nic, idę to lecimy. Recepcja. To gdzie my tu jesteśmy? Aha, gwiazdeczki. A, pozbieramy sobie gwiazdeczki. A co? Będziemy jakiś upgrade może mieć. Wow, ja mam okulary. No chciałem... Aj, coś tam lux. Widziałem już lepszy towar. Ale ten i tak może być. Możemy temu ziomkowi. Found secret. Server, coś tam, żeśmy jakiś sekret znaleźli. A? A, backup. Aha, to jest ten. O, myślałem, że to się da tak jak w Mario. Dobra. Dobra, ziomuś. Tutaj towar żeśmy zabrali. A może tutaj przejdziemy się jeszcze do tego ziomka. <clears throat> Co wy na to? Może tutaj jakiś AS. A nie, S. A S trzeba nacisnąć. Dobrze, tak myślałem. Nie widziałem cię tu wcześniej. Przyszedłeś po coś nowego, dzieciaku? Oczywiście. A, nie ma dam. Już wszystko mam. Potrzebuję tylko jakiegoś spokojnego miejsca, żeby załatwić pewne sprawy. Okej, idź dalej, idź dalej. Tam dalej będzie spokojne miejsce. Zrobisz to, co chcesz. Później idź do miasta. I coś tam. Don't get into trouble. Oczywiście, że nie chcę się wpakować w żadne kłopoty. Kłopoty same do mnie przychodzą. <laughs> Czołgamy się, czołgamy się. Tak jest, moi drodzy, czołgamy się. Wow, wow, wow. Czołgamy się. No i co? Co my tu musimy? No muszę go przeskoczyć chyba, tak? Poczekajmy, zobaczmy, co on tu tam zrobi. Czy spadnie tam? Jubu! Hehe. Dobra, S tu. Aha, czyli jak na razie niczym się jeszcze nie da strzelać. Będzie chyba tutaj takie coś jak strzelanie. Powiem wam, że naprawdę nie wiem, czy będzie tutaj takie coś jak strzelanie. Ale możliwe. Kurde, co ja mam teraz zrobić? Jak tutaj to przejść? Okej.
Dobra, udało się. I 28 gwiazdek mamy. I biegniemy dalej. Następne pomieszczenie. Tylko żebyśmy do WC nie doszli. I następny samochodzik. Kurde, jak to fajnie. Wow, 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 wow. No niech to szlag. I znów zginąłem. No dobrze, że to jest tu w tym. Jebut. Hihi. What the hell, co tam do mnie strzela? Dobra, idziemy na górę. Idziemy dalej. Jakieś fajerwerki. Wow. Dobra, przeskoczymy tutaj ziomeczka. No i idziemy. Tem, terem, tam, tam. Se zapierdzielam. Juhu. O, apteczka tam jest. Da się to wziąć w ogóle? Sprawdzimy czy nie bardzo? Nie, czemu mielibyśmy sprawdzić to? A może tam jest jakiś towar? Wow, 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 co tu jest? Oho, taki bajer. Dobra. Ciśniemy. Tutaj chyba będziemy musieli pod tym przejść. Też mi się tak wydaje. A, Krzysiu, mądra głowa z ciebie. Hehe. W końcu masz... Nawet nie wiesz, ile masz IQ. No, ale... Hopalasia. What the fuck? I zginąłem. A, dobrze, że są te... Wow, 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 wow. Te checkpoinciki takie fajne, małe. No i niech to szlag, znów zginąłem. Okej, udało się. Ale ja chcę tam skoczyć, no. No i trzeba poczekać na windę. Proszę na drugie piętro. Proszę, jebut, wskakujemy. Tu nie ma jebut, tu jest hopsia. Wii, okej, czołgamy się. Czołgaj się, żołnierzu. Jak się nie będziesz rzucił, to pójdziesz do wojska. Tak jest. What the fuck? What the hell? Się zaskoczyłem. Mnie to zaskoczyło mnie, no ja pierdzielę. Castle... Co? Zamek czego? Cove. Nie wiem, co to znaczy. Ale chyba przedawkowaliśmy coś, moi drodzy. Naprawdę, chyba żeśmy coś przedawkowali. No nic, idziemy. Dobra, tam się da przejść? No, tam się nie da nic. No to hopsia i lecimy dalej z tym koksikiem. No to jedziemy. Ciśniemy.
Wow, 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 co to za ziomuś? Uuu, widzę, o, ziomek zamknięty jest. Coś wypije sobie. Uuu, sake. I like sake. Halo? Hello? Hello? No, nie da się tam wejść. O, tu jakaś skrzyneczka jest. Uuu, RPGowo. S, tak? Wow. Nie, dobry towar. Dobry towar. Schiz za schizem, powiem wam szczerze, moi drodzy. Co my tu mamy zrobić? What is this? Glowing ball is won't let go. Press X to... Oh yeah. What the hell? No ja chcę jeszcze tą gwiazdkę. Okej. Co tu się dzieje? No. No chodź. A, jeszcze jedna gwiazdka? A nie tu. O, i tutaj. I hopsia. No. No chodź tu. Okej, dobra. Tu mamy wejść dalej? Chyba tak. Wow, wow, wow. Dobra, no wskakujemy. O, fajne, takie na myślonko, a nie na pałę. You can have two beams activated sometime. Aha. Dobra, skaczemy. Pyk, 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 pyk. No i co, moi drodzy? I ciśniemy dalej. W naszym umyśle. Po przedawkowaniu pewnych substancji. What the hell? Spadłem? Tam nic nie było? No nie, kurde, znowu, no. Dobra, zrobimy to teraz tak. O, i elegancko, i się już udało. <laughs> Hopsia, hopsa, hopsa. Jakieś punkciki dostaję za to, że te... Hopsia. No nie, nie tu, nie tu. No.
No, no wskakuj, no i o to chodzi, Krzysztof, i o to chodzi, Krzycho. I o to, kurde, lebele chodzi. No, wskocz tam. Jupi. Fajne, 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 nie powiem. I co, moi drodzy? <clears throat> Powiem wam tak, saving, czyli tak, zapisało się, no to zrobimy od tego momentu, był to odcinek oczywiście taki testowy, no od tego momentu, jeśli wam się to spodoba, zaczniemy następny. Jeśli nie, to wrzucę to do jednorazówki, no na razie wrzucam to do jednorazówki. Fajna gra, PID, nie ma żadnego zabijania, nie ma żadnego straszenia, po prostu fajna przygodóweczka, platformóweczka w konwencji 2D, typu gier indie, bardzo mile przeze mnie przyjęta. Dziękuję wam bardzo serdecznie i trzymajcie się, do następnego zobaczenia. Cześć, to byłem ja, Krzysztof i Krzysztof. Jupi, jupi, jupi. Cześć, czołem.